Nie przypominam sobie jednego spotkania w ciągu tych 2 lat liderów opozycji, na którym ten temat byłby poważnie postawiony i na którym usiedlibyśmy do rozmowy, jakby to miało wyglądać. Bo kochani, to nie jest problem z tym, że jedna lista czy dwie listy. Ja mogę wystartować z jednej listy też. I każdy z Polski 2050 tak samo. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja dzisiaj tym, którzy przychodzą i krzyczą do mnie jedna lista, jedna lista, tylko jedna lista, jak nie jesteś Volksdeutschem i zabijasz polskich nastolatków razem z PiS-em, to chcę zadać pytanie, jak chcecie to zrobić? Zadaję je bez gniewu. Zadaję je z uśmiechem. Zadaję je z życzliwością, z serdecznością, z chęcią zrozumienia, z przekonaniem, że tylko wspólna, sensowna praca jest w stanie przyprowadzić nas do sukcesu. Zadaję jedno proste pytanie. Jak chcecie ułożyć jedną listę od Zandberga do Sawickiego? Jak chcecie to zrobić? Jak to miałoby wyglądać? Na to pytanie nigdy nie usłyszałem odpowiedzi. I to nie ja powinienem jej udzielać, bo nie ja jestem zwolennikiem tego projektu. Kiedy przychodzę i mówię, mam wspaniały projekt, to moim obowiązkiem jest to, żeby pokazać drogę prowadzącą do realizacji tego projektu. Uprawdopodobnić go. Tego nie widzę. Tego nie słyszę. Za to słyszę, że pójdę do piekła i będę się smażył w gorącym kotle, albo że nie jesteśmy patriotami, albo że dostaniemy srogie baty, albo te wszystkie inne strachy na lachy. Tu akurat zgadzam się z Markiem Sawickim, że to można dzieci straszyć babą Jagą, ale nie takie historie sobie opowiadać. Dziś najważniejsze jest to, żebyśmy za 7 miesięcy odsunęli PiS od władzy. I dziś powinna być to spokojna, rzeczowa rozmowa na opozycji odbywająca się na dwóch płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to pakt o nieagresji. Proponował go już Robert chyba Biedroń, o ile dobrze pamiętam. My z Kosiniakiem będziemy w najbliższych dniach też wiele o tym mówić i składać konkretne propozycje. To jest absolutne minimum. I wielokrotnie wszyscy to powtarzali, tylko jak widzę, niewielu się stosuje. Po tej stronie nie ma wrogów. Nie powinno być wrogów. Powinno być uzupełnianie się. Powinno być to, że każdy walczy o swojego wyborcę tak, żeby jak najwięcej ludzi zmobilizować do nadziei. A druga rzecz to powinna być ta, żebyśmy pokazali ludziom nie jedną listę, bo to ich obchodzi lub nie obchodzi. Najpierw musimy, jestem o tym przekonany, pokazać ludziom, że my jesteśmy w stanie stworzyć wspólny rząd. Nie jedną listę, bo ona jest dla polityków, ale wspólny rząd, bo on ma być dla ludzi. Dopóki nie odwrócimy tego i nie zaczniemy myśleć w takich właśnie kategoriach, że coś ma być dla ludzi, a nie dla polityków, to nie przekonamy nikogo.